Na początku nie wiedzieliśmy w ogóle o co chodzi i nie wiedzieliśmy się, jak się do tej sytuacji odnieść. Nie wiedzieliśmy co i jak i też tak nie wiedzieliśmy, czy to dach, czy to są wszystkie pomieszczenia, czy to cały budynek, czy jaka będzie skala zniszczeń. No ale już po jakichś kilku godzinach, jak ten pożar się rozprzestrzenił, to już wiedzieliśmy. I wtedy zaczęły się coraz więcej takich telefonów, w sensie wsparcia. Że na początku jak nie wiadomo było, czy na chwilę, to potem było, że jednak to jest pożar, że jednak płonie cały budynek i wtedy było wsparcie od naprawdę mnóstwa osób. Mnóstwa, mnóstwa osób, co jest naprawdę dużym świadectwem Bożej obecności i też jakby ogromu miłości, że ludzie mają tyle w sobie miłości i że naprawdę chcą pomóc, bo każdego dnia tak naprawdę mógłbym obsługiwać etat sekretarki, żeby po prostu odbierać telefony, odpisywać na wiadomości, bo naprawdę mnóstwo dobra. Też z ludźmi, którym przyznam, nie miałem kontaktu od wielu lat, piszą, czy coś potrzeba. Ludzie dzwonią do mnie, czy właśnie, czy otwierają swoje serca, że tam każdą pomoc, że jak potrzeba z tym, z tym, z tym, z tym, z tym. Każdy też organizuje pomoc, też udostępnia zbiórkę. Wszyscy jakby pracują jak mogą, pomagają jak mogą, żeby nas wspomóc.